Ale też modlitwą tych wszystkich, którzy żyli przed nami, którzy oddali życie, ale też, moi drodzy, też myślmy o naszej kondycji serca. Tak jak na krzyżu Jerzyków jest napisane, łatwo umrzeć, trudniej cierpieć, a najtrudniej żyć dla ojczyzny. Żyjmy pełnią życia, czyli pełnią wolności. Pamięć zachowujmy, ale też bądźmy solidarni ze sobą. W jednej trosce o tę jedną najwyższą wolność, która zawsze w koronie chodzi. Powierzajmy i domy nasze, i rodziny, i Polskę, i tych, którzy walczyli, poległy, Bożej dobroci i łasce. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Pamiętą noc styczniową 22 stycznia 1863 roku stawili się do walki o wolność, całość i niepodległość ojczyzny naszej. Stajemy do apelu pamięci, aby oddać cześć żołnierzom powstańcom, którzy złożyli swoje życie na ołtarzu ojczyzny, a ich prochy spoczywają w wielu, często bezimiennych mogiłach na terenie całego kraju. Oddajemy hołd powstańcom, którzy przeżyli powstanie i zmarli jako sędziwi bohaterowie, a nieliczni z nich doczekali wskrzeszenia wolnej i niepodległej Polski w listopadzie 1918 roku. Chyląc w pokłonie głowy przed mogiłami powstańczymi, wzywam do apelu ojców Bernardynów z Karczówki, księży diecezjalnych, alumnów Kieleckiego Seminarium, kielecką młodzież szkolną, rzemieślników, urzędników, którzy przygotowywali powstanie i w nim uczestniczyli. Wzywam przywódców konspiracji w Kielcach, działaczy organizacji cywilnej i wojskowej. Wzywam spiskowców z Białogona, Czarnowa, Dymin i Posłowic, którzy w mroźny wieczór 22 stycznia dotarli na Karczówkę, szykując się do ataku na Kielce. Wzywam kapelanów oddziałów powstańczych, księdza Agrypina Konarskiego, księdza Serafina Szulca, księdza Kacpra Kotkowskiego, ojca Antoniego Majewskiego, księdza Izydora Ciąglińskiego i wielu innych bezimiennych bohaterów stanu duchownego. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wzywam do apelu Adama Chmielowskiego, 17-letniego powstańca, ciężko rannego w bitwie pod Mełchowem, w której stracił nogę. Uratowany, dalsze swe życie poświęcił Bogu i bliźniemu. Przez Ojca Świętego Jana Pawła II wyniesiony na ołtarze jako święty brat Albert. Wzywam powstańców styczniowych, którzy w bitwach pod Świętym Krzyżem, Bodzentynem, Małogoszczem, Suchedniowem, Wąchockiem, Opatowem, Stefankowem, Bobrzą, Chrobrzem, Grochowiskami i wielu innych miejscach walczyli za wiarę katolicką i ojczyznę, pozostając jako żołnierze niedoścignionym wzorem zapału, ofiarności i trwania w nierównej walce w warunkach fizycznych jak najgorszych. Wzywam Rosjan i Ukraińców, którzy opuścili szeregi wojska rosyjskiego i przyłączyli się do oddziałów powstańczych, będąc dla innych wzorem poświęcenia i bohaterstwa aż do ofiary własnego życia. Wzywam działaczy organizacji cywilnej powstania, którzy zapewniali warunki do funkcjonowania oddziałów powstańczych, organizując i dostarczając broń, zaopatrzenie, żywność, informacje o nieprzyjacielu, za co stawali się ofiarami represji carskich, płacąc za swoją patriotyczną postawę utratą życia, zsyłką na Sybir lub konfiskatą majątku. Stańcie do apelu!
Wzywam powstańców straconych w Kielcach w latach 1863-1864, a miejscem egzekucji najczęściej były okolice Starego Cmentarza. Wzywam księży profesorów Kieleckiego Seminarium Duchownego, Pawła Sawickiego, Pawła Frelka, Michała Sławetę, Franciszka Gruszczyńskiego, Kazimierza Bochnię, Jana Prawdę, Stanisława Senkę, którzy pod zarzutem wychowywania alumnów w duchu nieprzychylnym rządowi rosyjskiemu uwięzieni zostali w Cytadeli, następnie na wygnaniu w Rosji przeżyli kilka lat, a niektórzy z nich tam pomarli, broniąc praw Kościoła i Polski. Wzywam 13 alumnów Kieleckiego Seminarium Duchownego, którzy za patriotyczną postawę zostali skazani przed sąd rosyjski, wykluczeni ze stanu kapłaństwa i powołani do służby wojskowej. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Stańcie do apelu uczestnicy powstania styczniowego, którzy polegliście w walce, zmarli z odniesionych ran, straceni w miejscach kaźni, zmarli na zesłaniu na dalekim Sybirze, a także powstańcy weterani spoczywający na cmentarzach całej Polski i Europy. Przelana przez was krew nie poszła na marne. Legioniści i żołnierze Józefa Piłsudskiego zrealizowali wasze niespełnione marzenia i w listopadzie 1918 roku Polska odzyskała niepodległość. W 152. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego Wolnej i Niepodległej Rzeczpospolitej składamy wam cześć i hołd pamięci. Chwała bohaterom! Cześć i pamięci! Magnety, zdejm! Przyjmij ładunki. Do salwy honorowej. Gotuj broń! Salwą! Pal!
Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!